Witam w kolejnym filmie i zapraszam na recenzję mojego roweru M T B Giant X T C S L R po przejechaniu trzech tysięcy kilometrów. Dosłownie kilka dni temu strzeliło trzy tysiące kilometrów. trzy tysiące kilometrów, które pokonałem właśnie na tym rowerze. Rower, który został zakupiony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, a dokładnie pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zaraz po tym jak zakupiłem właśnie swojego gravela. No i co, ten rok miał być rokiem typowo gravelowym. Miałem najczęściej jeździć właśnie na gravelu. No ale z uwagi na to, że rower znalazł się w reklamacji, e, niestety musiałem go oddać na reklamację z powodu jednego bardzo ważnego elementu, czyli sztycy podsiodłowej, która masakrycznie skrzypiała. No i nie pomagały nawet, e, smarowania, czyszczenia, e, po kilku dniach i tak ta sztyca, mm, ponownie, ponownie skrzypiała, więc no postanowiłem, że oddam, oddam ten rower na reklamację. Z tymi rowerami to było tak, że jak człowiek nie miał za bardzo wiedzy na ten temat, no to nie było problemu, żeby iść i kupić byle jaki rower. Pamiętam swój pierwszy rower M T B Hardtail, którego kupiłem, był to rower z Decathlonu, firmy Rockrider. Więc wszedłem, kupiłem swojego pierwszego hardtaila o wadze, z tego co pamiętam, chyba piętnastu kilogramów. Koła dwadzieścia siedem i pół cali, więc no nie było problemu, żeby taki rower pójść i, i zakupić. No ale tutaj problem się robi, jeżeli człowiek ma większą świadomość, większą wiedzę na ten temat, no to wtedy pojawiają się różne kompleksy co do, co do wyboru właśnie odpowiedniego roweru. Ale po jakimś tam czasie, jak nabrało się tej wiedzy, no to postanowiłem, że z racji tego, że mam już gravela, no to przydałby się teraz rower M T B do cięższego terenu. Trochę po-, poszukałem w internecie, poczytałem, no i zde-, zdecydowałem się właśnie na, na kolejnego, kolejny rower z rodziny Gianta. E, w tym wypadku jest to właśnie Giant X T C S L R z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Roweru, którego szukałem, jeśli chodzi o wybór M T B, no to tutaj się zastanawiałem pomiędzy wyborem M T B z dwoma blatami z przodu, a pomiędzy, e, właśnie M T B, który ma tylko jeden blat z przodu. Tutaj przyzwyczajenie do, do trzech blatów, jakie były wcześniej w rowerze M T B, czyli w Rockriderze, no sprawiły, że tutaj była, była trochę mała zagwozdka. E, no bo jednak przerzucenie się z trzech blatów na jeden blat z przodu, No to tutaj niesie za sobą pewne, pewne konsekwencje. No ale podjąłem taką decyzję, że właśnie zakupuję M T B z jednym blatem. No i muszę powiedzieć, że to był strzał w dziesiątkę. Wybór roweru no, okazał się bardzo, bardzo trafny. Ze względu na to, że nie ma, nie ma przedniej przerzutki, nie trzeba już manipulować, ingerować w zmianę biegów. Problemy z wyborem jednego blatu były natury takiej, że mniej przełożeń, ciężej będzie się jeździć. Dużo było opinii właśnie, że rowery z jednym blatem są bardziej odpowiednie dla osób, które już mają większe doświadczenie w jeździe rowerowej, że mają już silniejszą nogę, lepsze predyspozycje do tego, aby właśnie poruszać się tym bardziej na rowerze M T B z jednym blatem. Także jak wsiadłem na niego, jak tylko do mnie, do mnie dotarł i przejechałem się, no to tutaj zobaczyłem już taką niebywałą różnicę. Jeździło się na nim bardzo dobrze, pomimo tego, że to były takie moje początki do bardziej takiej profesjonalnej jazdy na rowerze, o ile można tak to nazwać. Jak się tylko na niego przesiadłem, to nie było żadnego problemu, żeby osiągać na przykład prędkości rzędu trzydziestu do trzydziestu pięciu na godzinę. Nie odczuwałem takiego, takiego dyskomfortu, że nie mam siły, że noga nie podaje, że dużo ciężej mi się jeździ. Zdecydowanie muszę powiedzieć, że dużo lżej mi się jeździ na tym M T B niż, na, niż właśnie na gravelu. Jak już ma się taką wiedzę rowerową, no to człowiek, kupując rower, zaczyna zwracać uwagę na to, jakie podzespoły w rowerze się znajdują, jakie podzespoły sobie dobrać, jeżeli na przykład modyfikujemy rower od podstaw, z jakiego materiału zbudowana jest rama, czy to aluminiowa, czy karbonowa, czy stalowa. Druga sprawa, zaczyna się zwracać uwagę na wagę roweru, która jest bardzo ważna. Tą wagą też się, też się zaczynamy wtedy sugerować. Pierwszy taki sprawdzian rower przeszedł podczas zeszłorocznego ultramaratonu Wisła tysiąc dwieście. No i tutaj muszę powiedzieć, że rower mnie nie zawiódł. Nie było żadnego defektu, jeśli chodzi o przerzutki. Pomimo tego, że kilkukrotnie były mocno ubrudzone błotem, no to pomimo tego nie było problemu, żeby właśnie te biegi płynnie zmieniać. Zarówno zawieszenie działało bardzo płynnie, stabilnie po wciśnięciu blokady przedniego amortyzatora, więc bardzo dobrze jeździło się po asfalcie. Jeśli chodzi o kwestie sprzętowe, nie mam do czego się doczepić. No i nawet po przejechaniu trzech tysięcy kilometrów nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń. Co prawda pewne regulacje podzespołów napędowych trzeba było przeprowadzić. Przede wszystkim regulację tylnej przerzutki. No tutaj po takim dystansie wyciąga się linka, więc albo należy ją wymienić na nową, albo po prostu od podstaw wyregulować przerzutki, naciągnąć, naciągnąć linkę. Jest ten plus, że nie ma przedniej przerzutki, więc nie trzeba się bawić w regulację właśnie tych, tych przednich przerzutek i to jest na plus.
Co do hamulcy, hamulce hydrauliczne, też nie ma żadnych z nimi problemów i nie było do tej pory, nie było takiego momentu, że trzeba było te hamulce odpowietrzać, że jakoś słabo hamowały. Co prawda wymieniłem klocki przed Wisłą, wymieniłem klocki na nowe. Kupowałem ten rower, obawiałem się przede wszystkim o przedni amortyzator, dlatego że jest to amortyzator od podstaw zaprojektowany i wyprodukowany przez firmę Giant. No więc tutaj były takie pewne obawy, dlatego że było kilka opinii negatywnych, przede wszystkim od użytkowników, którzy stwierdzili, że amortyzator się zapada, że są problemy z jego napompowaniem, trafiał na gwarancję, wracał z gwarancji, były te same problemy, że też właśnie, właśnie się zapadał, nie odbijał do pełnej wysokości. Być może była to jakaś wada fabryczna, bo jeśli chodzi o akurat mój egzemplarz, no to tutaj nie było problemu nawet przy całkowitym spuszczeniu powietrza z amortyzatora, bo też tak robiłem. Niejednokrotnie spuszczało się za dużo tego powietrza, więc po przy-, przyjechaniu do domu spuszczałem całkowicie to powietrze, pompowałem od podstaw, ustawiałem sobie właśnie ciśnienie zgodnie z tabelą producenta. Także tutaj też nie mam żadnych zastrzeżeń, jeśli chodzi o, o ten amortyzator. Tym bardziej, że firmy takie jak RockShox na przykład, które produkują amortyzatory, no są to już bardzo precyzyjne, bardzo wyspecjalizowane amortyzatory. Giant tutaj postawił na produkcję swojego amortyzatora, także no tutaj amortyzator nie, nie sprawiał żadnych problemów. Jest bardzo płynny, jeśli jeździmy po terenie górzystym, bardzo pracuje na nierównościach, natomiast na asfalcie, kiedy chcemy osiągać duże prędkości, właśnie poruszając się na rowerze M T B, po zablokowaniu tego amortyzatora jest bardzo stabilny, nie zapada się, nie ugina się, także spokojnie można, można dobre prędkości osiągać. Jeśli jeszcze na przykład zmienimy sobie opony na typu semi-slick, opony, które są przystosowane zarówno do terenu cięższego, jak i ułatwiają jazdę po asfalcie, no to tutaj, jeżeli ktoś ma mocną nogę, no to możemy, możemy jeszcze większe prędkości osiągnąć. Gdy wybierałem właśnie ten, ten rower, ten model M T B, zwracałem przede wszystkim uwagę na podzespoły napędowe. W tym przypadku jest to napęd jeden na dwanaście, korba trzydzieści dwa tryby, kaseta dziesięć pięćdziesiąt jeden dwunastorzędowa, tylna przerzutka Shimano Deore X T, manetki S L X-a. W tym przedziale cenowym są to podzespoły na, na dość wysokim poziomie. Wybierając napęd jeden na dwanaście też miałem pewne obawy, no bo jednak przeskoczenie z trzech blatów z przodu na jeden blat, no to tutaj też może rodzić ze sobą, za sobą pewnego rodzaju konsekwencje, a przede wszystkim czytając opinie w internecie, Większość opinii było tego rodzaju, że jest to napęd bardzo twardy, bardzo wymagający, że jest to napęd, który wymaga od kolarza wysokiej sprawności fizycznej. No ale ja tutaj muszę powiedzieć, że nie mam zastrzeżeń i wybór był też odpowiedni. Ja na przykład nie mam problemu, żeby osiągać dobre prędkości na asfalcie, no więc tego napędu mi nie brakuje. Nie muszę tutaj ingerować w zakup na przykład i modyfikację bądź zmianę całkowitą napędu, no bo to jest pakowanie się w koszty, tak uważam. Wiadomo, im więcej zębów, tym, tym szybsze prędkości będziemy osiągać. No ale będzie problem takiej natury, że będzie troszkę ciężej taki rower rozpędzić. A tutaj w tym przypadku naprawdę niczego nie brakuje. Zarówno, tak jak mówię, poruszając się po asfalcie można osiągnąć dobre prędkości. Tak, nie ma problemu poruszając się w terenie górzystym, gdzie są pagórki, gdzie trzeba pokonywać sporo podjazdów. Również tutaj nie brakuje tego napędu. Dla mnie dosyć ważną kwestią był dobór siodełka. Jak kupiłem swojego gravela i wsiadłem na, na niego bez spodenek wkładką, to był jakiś w ogóle totalny dramat. Po przejechaniu pięćdziesięciu metrów nie miałem ochoty więcej wsiadać na ten rower. Nawet jak już się trochę przyzwyczaiłem, to jak się przyzwyczaił i założyłem te spodenki z wkładką, to i tak nie było tego samego komfortu, co w przypadku siodełka w tym rowerze. Siodełko fabryczne Gianta i z racji tego, że jest bardzo wygodne, nawet kiedy poruszamy się bez spodenek wkładką, takie spodenki zazwyczaj zakładam na ultramaratony, e, więc tego siodełka również używam w swoim gravelu. E, najczęściej właśnie dokonuję, dokonuję zmiany, e, kiedy muszę przesiąść się na, na swojego gravela, to zakładam właśnie siodełko z tego roweru. Bardzo ciekawym rozwiązaniem w rowerach M T B jest właśnie blokada przedniego amortyzatora. Pierwszy raz miałem styczność z takim rozwiązaniem, jak dotarł do mnie ten rower. Jedyny problem, z jakim mam teraz do czynienia w tej blokadzie amortyzatora, to jest linka. No jednak po takim dystansie, po takim długim okresie użytkowania należałoby ją wymienić, dlatego że ona się zagina. No i podczas napinania i luzowania amortyzatora zaczyna napotykać opór, opór w tym pancerzu, ale po wymianie linki myślę, że wszystko będzie już tak jak dotychczas. Koła w rozmiarze dwudziestu dziewięciu cali, czyli bardzo popularne w większości rowerów M T B. E, opony Maxxis Recon Race dwa dwadzieścia pięć cala, opony bezdętkowe, zalewane mlekiem.
Tutaj nie dokonywałem również jeszcze wymiany na nowe. Jeszcze te opony są w dosyć dobrym stanie, więc, więc jeszcze można trochę kilometrów pokonać. Ja nawet nie dokonywałem wymiany opon na inny model wtedy, kiedy startowałem w Wiśle tysiąc dwieście. No i ten maraton był również sprawdzianem dla tych opon. Było sporo asfaltów, o więc tutaj, tak jak mówiłem na początku, nie sprawiało to, to dla mnie, aby osiągać takie prędkości jak trzydzieści trzydzieści pięć na godzinę. E, dlatego nie ma powodu, żeby znowu pakować się w koszty i dokonać, dokonywać jakichś tam wymian. Jeżeli coś się stanie z oponą, zostanie przebita, nie będzie już możliwości jej naprawy, no to wtedy wiadomo, to jest już oczywiste, że taką oponę należy wymienić. No ale ja wychodzę z założenia, że nie ma co się pakować, pakować w koszty, no i dokonywać jakichś tam niepotrzebnych wymian. Więc jeśli ktoś ma problemy, jaki rower wybrać na swój pierwszy hardtail, nie wie, czy jeden blat z przodu, czy dwa, czy trzy, no to myślę, że ten film troszeczkę mu tą sprawę ułatwi. Ja jestem zwolennikiem tego, że jeżeli nie mamy jeszcze doświadczenia w jeździe na rowerze M T B, to uważam, aby nie pchać się w rowery z dwoma, trzema blatami, jeśli chodzi o M T B. Z dwoma blatami jeszcze mógłbym się pokusić, bo gdy ktoś jeździ po bardzo wysokich, wysokich wzniesieniach, no to tutaj te dwa blaty z przodu jednak troszeczkę mu te podjazdy ułatwią, ale jeżeli jest to bardzo zróżnicowany teren, czyli yy, pomieszany na przykład, yy, na przykład są to szutry, są to drogi leśne, yy, ale nie przeważają żadne, żadne wzniesienia, żadne góry, to ja jestem za takim rozwiązaniem, aby nie pchać się właśnie w dwa czy trzy blaty z przodu, tylko od razu zakupić jeden blat i z tym blatem oswajać się, przyzwyczajać się do jazdy na takim rowerze. Myślę, że będzie to bardziej odpowiednie niż pakowanie się w dwa trzy blaty. Także jeśli ktoś się zastanawia, jaki rower wybrać z iloma blatami, to ja od razu polecam z jednym blatem, nie pakować się w żadne inne rozwiązania. Myślę, że ten film również ułatwi Wam wybór swojego pierwszego roweru. A jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do komentowania, e, subskrypcji kanału. Tam gdzieś można kliknąć subskrybuj kanał, tylko z dzwoneczkiem, to wtedy będziesz wiedział, że, e, że ten film dotrze do Ciebie w pierwszej kolejności. Także ja dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.